Gramy, gramy. No. Napiszę sobie hi, co nie wiadomo co znaczy. Rękę ładną. Kto to jest Selfers? Patrzymy. Ingela, no coś pięknie. Sefers. A to Sefers. Taburetę Helena i prywatę. Kier. No powiedzmy sobie, konterkę mogę dać. Tak zwaną konterkę objaśniającą. Krótkoszkierowa. Krótkoszkierowa. Bez atu. Powiem dwa trefle. Albo nawet powiem sobie trzy trefle. Kontra objaśniająca. Pięć trefli od szesnastu. A ile mam? szesnaście. I krótkoszkierowa. Kontra objaśniająca, jak to mówią Francuzi, objaśniak. Chcę grać trzy trefle. No spasuje, no trudno. Trzy, trzy kiery mnie robi, a nie mam dobrego... Wistuję w kiera, nie mam dobrego wistu. No nie, nieszczęśliwy wist, ale króle źle leżą dla mnie. Dama też źle leży dla mnie. Mój ma trochę kierów. Oj, oj, oj. No daj coś. A, nie masz asa. To trudno. O, tu, tu, tu. Ale dama już nie bierze. Dama i tak brała. Mhm, proszę cię bardzo, kochanie. Trzy kiery. I tu będzie Iberaszong, dwójeczka. Czte... Zostało dziewięć kierów. Mhm. Mhm. Małą daj, no. Zostało siedem kierów. No. Gramy dalej. Do tego biję i wychodzę w damę. Bo to może być singiel.
No i zagraj w pika. Zagraj w pika. Zagraj w pika. Dobrze. Dziesiątka karo jest lewą. Nie wiem, czy ten mój wie. Dziesiątka karo jest lewą. Nie przebijaj. No zabij tego. Bez jednej. Nie miał czym. A, miał asa pik. Dokładam. Ho! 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 Bez jednej. Biorę asem trefl natychmiast. I odchodzę w karo. Ho! Bez dwóch. O! Patrz pan, jaki hitrus. No to wyrzucam, trzymam karo. No już jest bez jednej na szczęście. Bez dwóch. Bez kontry. Dwa i dziewięć, no pięknie. Nie chciał grać w trefle ten mój. Chciał grać w trefle. Ojej. Pięć, dziesięć. Póki co spasuje. A ten mój miał piątego waleta z dziesiątką, dziewiątką kier. Nic w karcie nie miał. Na naszą grę dawaliśmy kiera. Karo. No to mogę powiedzieć jedno pik. Piąteczka. Teraz powiem dwa kiery. To jest pięć cztery. To jest pięć pików i cztery kiery. Bo gdybym miał cztery, cztery, zacząłbym od kierów.
To jest, kolego, piąty pik, gdybyś nie wiedział. A ja gram z Sefersem. To kto to jest? Ingela Anderson. No mam dziesięć oczek. Na twarzy mam wypisane dziesięć oczek. Ty masz co najmniej trzynaście, to dwadzieścia trzy. Nie chcę grać w bezatu. pięć pi... No trudno. Graj. Graj, Anielo. Nie będę cię denerwował. Asy mam. Pas. No, zobacz, pokaż, jak ty grasz. Aha. Aha. Aha, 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 aha. Masz fit pikowy, nie gram z tobą więcej. Nie gram z tobą więcej. Cztery pik nie wyjęte. Chciałem grać trzy bezatu. To jest nieeleganckie. Napiszę hi i gramy. Marta. Wygraliśmy dziewięć. Obłęd jakiś. Mhm.
Mhm. Dwa kiery powinno być końcówka. W systemie dwa nad jeden forsuje do końca. Przesądza końcówkę. W sejku nie przesądza. Sejk, standard Amerykan, żółta karta. Trzy pik powinna być szóstka. Powinna być szóstka i takie przynajmniej piętnaście szesnaście. Mm. szesnaście, dwadzieścia sześć, no co ja mogę, biedny. No dobrze trafiłem. No i powinien zagrać w pika. A mój ma figury kierowe, to nieźle jest. Dobrze nie zawistowałem w króla trefla. Oho, ho, ho, no, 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 no. A po co kładziesz koleś króla? A, bo ty masz singla króla. Singla króla koleś masz. Jak weźmiemy kierową, no górne mają. No przebija. Mhm. I czym wraca do ręki? Jak pikiem to źle. Kierem. O, będzie przebijał kiera. Nie ma kiera. Nie ma kiera. Stół martwy. Oto jest słoneczko. Będzie grał z ręki. No ta trafeleczka. A teraz co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mój ma trzy kiery, wystarczająco ma. Bij. Dziewiątką, jak czujnie. Mhm. Mało pików zostało. Mhm. Bij. I stół martwy. Mhm. Nie jest źle. Mhm. Bij. Nie liczyłem pików, ale chyba dwa. Tu był dwa razy i tu dwa razy, to cztery, siedem. Zostało sześć pików.
O mój, nie ma pików. Oj, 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 oj. Ma całe mnóstwo pików. Wygrał to. Mhm. Już wygrał. Jeszcze ma piki. Ja wyrzucam kara. Biorę. Biorę. Nie wziąłem. Mhm. Jak on wziął na króla kara? O. A bo miał tu asa. Wygraliśmy, szlemiki szły. dziesięć czternaście. Może otworzę bez atu? Może otworzę bez atu. Kontrę dam. Mam trzy karty poza treflami, od trzynastu jestem. Kontra wywoławcza. Partner licytuje z bilansu. Negat. Powinno być dobrze. Jeżeli dobrze zalicytował, powinno być dobrze. Dobrze zalicytował. Powinien zalicytować dwa trefle. As. Trójka. Trójka. Albo walet karo. Chociaż można zagrać kier, kier i wyrzucić pika. Co to jest? Co to było? Dlaczego nie walet karo? To dziewiątkę trzeba kłaść. Mhm. A trzeba zagrać. Dobra, puszczamy. Przyjemny wist. Dokładamy. Siedem. Aha, został jeden trefl. A no właśnie, puszczamy. A można było jednego pika nie oddać, jakby wyrzucić go na kiera. No co? Co ja to poradzę?
Dziesiątka pik. Dziesiątka pik. Dziesiątka pik. Siódemka. Kier do asa. Kier do asa, królka, kier wyrzucamy pika i walet kier karo w koło. Oranego. Tym bardziej kier do asa. Kier do asa. I potem przebijamy kier do asa. Ojej. Z kim ja? No i pika bierze. Walet, tama. Wszystko jedno, trefel. No po co przebijasz? Król trefl, wyrzucamy kiera. Król trefl, wyrzucamy kiera. Król trefl, wyrzucamy as. Król kier. Król trefl był dobry. I wpadł. Co, nie ma kara już? Nie ma kara. A król trefl nie wziął. Ojej. Kaza nie będziesz rozgrywać. Jedno karo. Tylko nie mów jeden kier. Trzy bez za to, no trudno. Wezmę pięć karowych, osiem lew mam z ręki. Tylko nie wistuj w trefla. Zawistuj w kiera. A dlaczego, kolego, nie powiedziałeś jedno pik? Policzmy lewy. Ma znaczenie.
Jak to grać? I podwójny impas kier, podwójny impas karo, czy kara z góry? Zagrajmy na kara z góry. Dziesiątka. Jeżeli tu jest mariaż, to nic nie zrobię. Dokładamy. Dama wypadła. Liczymy lewy. Wziąłem trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to gramy. Na razie gramy. Pociągniemy kara, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyrzucił kiera. Oni mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zostało im sześć kierów. No dobra. Zostało im sześć kierów i sześć pików. Gramy. Zostało im sześć kierów i pięć pików. Ten wyrzucił o długości. Mhm. Zostało im pięć kierów i sześć pików. No to w pikach nie wygrywamy. Ten wyrzucił, więc nie ma trzeciej damy. No gramy na swoje, cudów nie ma. Była pod impasem. To tu kier jest pod impasem. A gdzie jest walet kier? Powinien wypaść teraz. Wypadł, ale numer. trzynaście lew było. A wziąłem tylko dwanaście, a jestem cienias. Nawet było piętnaście lew.
Przyjrzyjmy się temu rozdaniu. Cztery pikowe, dwie kierowe to sześć, pięć karowych to jedenaście, jastref dwanaście. I może jakiś przymus. Pikowo. Nie było przymusu. Jedno karo. No co, muszę powiedzieć pas. I wistuję w karo. Na skrót pikowy. Dwa pik blokujące. Mój musi mieć waleta lub damę pik, żebym trzymał piki. Albo króla. Jeden figur musi mieć sześć, dziesięć, może coś mieć. Mam pół trzymanie. No na to muszę powiedzieć cztery kiery. Muszę powiedzieć cztery kiery, nawet jeżeli ma tych kierów tylko pięć. Jak ma cztery kiery, to się skiepścił. Nie może mieć pików, bo ten ma sześć, ja mam cztery, to dziesięć. Cztery kiery ma, ojej. Ojej. Trzy bez za to jest szansa wygrać, jeżeli spadnie figura. Spadł walet. Trzy bez za to było nie do grania. Pięć karowych, cztery kierowe, dziewięć i dwa trefle, jedenaście. Oddawał trzy piki, brał dziesięć lew. No cóż. Mhm. Ma szansę to wygrać. O ile kiery podzieliły się cztery trzy. dziewięć, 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 jak siedem. dziewięć, nie siedem. No właśnie. As, y, mały kier. Mały kier do waleta. Mały kier do waleta. Dobrze. Oni mają siedem kierów. Dokładamy. Kier do asa. Jak dołożą, to wygraliśmy. Dołóż N R. As kier. Wyrzucamy pika i resztę nasze. Ojej. Ojej. Co to jest? Będzie przebijał? Ściągnąć dwa kiery. No tak. Nie gram z nim. Kończę to.